Cześć, minął kolejny miesiąc i ciągle tyle procent z Was nie subskrybuje mojego kanału, więc będę bardzo wdzięczny, jeśli tam na dole klikniesz przycisk subskrybuj razem z dzwoneczkiem, no i dasz mi suba. A teraz zapraszam do filmu. Witam w kolejnym omówieniu patcha i zarazem jest to ostatni patch w secie drugim T F T. Za dwa tygodnie kolejny patch, to już będzie patch z setem trzecim i od razu będzie można grać rankedy. Nie będzie żadnego przedsezonu, tak jak było to przed setem drugim. Czy to dobrze, czy nie? Dobrze dla tych, co mają P B, źle dla tych, co go nie mają. Dlatego będę chciał Wam pokazać w ciągu tych dwóch tygodni teraz, e, jakieś filmy i jak działają właśnie a, postacie z tego setu trzeciego, żebyście mogli wejść w rankedy od razu coś umiejąc. No ale na razie pogadajmy o tym patchu. Ostatnim w Rise of Elements. Tu właśnie o tym piszą, a, co jest, e, o tym, że się kończy ten patch, że Lux trzygwiazdkowa będzie przepotężna, ale to to tam mniej, mniejsza z tym tak w sumie. No ale tak w skrócie, tutaj macie grafikę oczywiście, co i jak, buff, nerf, ale omówimy to oczywiście po kolei. Więc tak, tutaj jest ta informacja, że sezon rankingowy kończy się z końcem tego patcha, czyli za dwa tygodnie. Yy, I nie będzie żadnej przerwy w grach rankingowych, zostaną wznowione od razu po premierze patcha dziesięć sześć i T F T Galaktyki. Także z jednej strony fajnie, z drugiej źle właśnie dla osób, które nie mają P B, bo nie będą mogli się za bardzo zaznajomić, będą musieli grać normale, jeśli będą chcieli faktycznie potestować coś za-, przed zaczęciem grania rankedów. Także no, ma to wszystko plusy i minusy, jak zresztą wszystko w życiu. <laughs> E, cechy. Szansa na aktywację efektu cechy mistrza, czyli Blade Mastera, zwiększona o pięć procent. Czyli chcieliby, żeby ludzie częściej grali Blade Masterów, bo szczerze powiedziawszy, nawet teraz z Yasuo Carry, tak jak macie odcinek na moim kanale, e, no nie są oni jacyś popularni, więc chcą im jeszcze na ostatnie dwa tygodnie po prostu zbufować ich, żeby może ktoś ich grał. Chociaż widziałem, że granie z Azirem, Blade Masterem jako carry jest całkiem spoko dalej. Nawet te właśnie już po patchu. Nie, nie, że przed, tylko po też. E, elektryki dostają buffa, ale jest to buff tylko i wyłącznie jeśli macie czterech elektryków. Zdarza się to, jak widzieliście na moich odcinkach dwóch ostatnich, e, z, z gry bezpośrednio, że da się to zrobić, więc fajny buffik, ale i tak uważam, że elektryki jest, są zbyt ciężkie do zrobienia przez to, że Zed i Lux, no niestety to jest trochę losowe, czy ich dostaniecie, czy nie. <clears throat> Takie jest moje zdanie przynajmniej. E, glacjale znowu dostają buffa, ale jest to znowu buff tylko na sześciu glacjali.
Tak, po, bo ja już przetestowałem set trzeci, grałem na P B E i mi się wydaje, że te wszystkie tutaj buffy, znaczy wszystkie, te dwa, elektryków i glacjali, są po to, ponieważ w secie trzecim, tak według mnie, bardziej się będzie opłacało właśnie robić te złote połączenia. Przynajmniej tak po dwóch, trzech grach, które zagrałem. Więc myślę, że to jest z myślą o tym, żeby już ludzi do tego jakby przyzwyczaić, że po to Riot to zrobił, bo to dużo naprawdę nie wnosi do tego setu, ale myślę właśnie, że to jest kwestia tego, żeby przyzwyczaić ludzi, że to ma sens. Nie wiem, mogę się mylić, ale myślę, że Riot może mieć coś takiego na myśli. No i tutaj oczywiście buffy, nerfy bohaterów. Um, pierwszogwiazdkowe, czyli te za jeden golda. No to jest Diana, ma działanie tarczy Diany jest wydłużone o cztery sekundy. E, czas działania tarczy Leony jest znerfiony, co się należało, bo Leona potrafiła naprawdę <laughs> dużo tankować. A że jest to jednostka za jeden, a jak ją zrobiliście na trzeci, e, na w sensie na złotą jednostkę, no to <laughs> naprawdę była potężna. To jest, jest aż dziwne, że to dopiero teraz robią na koniec. No ale Riot Games. E, tutaj Zyra dostaje również buffa, będzie potrzebowała mniej many, żeby skastować swoje sadzonki, więc myślę, że no jest to spoko. Może znowu można będzie testować jakąś Zyra carry, chociaż nie wydaje mi się, ale o tym troszeczkę później. E, obrażenia umiejętności Syndry zostały zbuffowane na wszystkich trzech poziomach. Czyli żeby po prostu grać magów i nie czekać na siłę pod tego Branda carry, bo głównie tak się magów grało, żeby Brand ci kierował grę. Eee, I tu chodzi właśnie o to, żeby można było te itemy dawać po prostu na Syndrę, żeby ona o wiele więcej robiła. Także to może po prostu wrócić bardziej magów do mety, gdzie magowie są na przykład kontrą na rangerów. Przynajmniej ja zawsze od nich obrywam, jeśli oczywiście nie mam itemów jakichś defensywnych na magów, czyli Dragon Claw'a, bądź Zephyra, żeby wykluczyć jakiegoś Veigarka czy kogoś. No i myślę, że to może po prostu zbufować Syndrę pod carry na magów na te ostatnie dwa tygodnie. Yasuo dostaje nerfa i jest to nerf na manę, czyli po prostu będzie później kastował swoją erkę. I to jest bodajże powrót do tego, co było prędzej przed jego buffem. Także po prostu nie, już nie mają ludzie tego dość, bo wiele osób się skarżyło na to, że Yasuo po prostu potrafi sam wykierować grę, temu, że skacze co chwilę na ulcie po głowach przeciwnika. No i zdecydowali się na dwa tygodnie ulżyć graczom, <laughs> żeby ten Yasuo nie był aż taki super.
E, postacie za trzy golda, to mamy Ezreala, obie jego obrażenia umiejętności są oczywiście znerfione na pierwszym poziomie. I to tylko tyle. Nic więcej się nie zmieniło. Także to po prostu powoduje to, że będzie słabszy jako brązowa jednostka. E, przepraszam, silniejszy. To jest buff, co ja mówię. Będzie silniejszy jako brązowa jednostka. To też jest spoko. Do właśnie Rangerów na przykład. Ranger Glacial, Ranger Poison też można go wykorzystać, tylko wtedy się wyrzuca albo Varusa, albo e, Ashkę. Tak według mnie, bo Kindred według mnie must have, szczególnie pod carry. Ją można zrobić, Yomi Ashkę albo Yomi Twitcha. No i ja tak gram i nie jest źle. <laughs> E, dodatkowa prędkość ataku, którą Karma dawała, jest znerfiona. Nie. Znerfiona na początku i zbuffowana na, na złotej jednostce, czyli na brązowej i srebrnej jest e, znerfiona, a na złotej zbuffowana, ale złote karmy, no są ludzie, którzy raszują po te złote jednostki, dalej ich nie rozumiem, ale no są tacy ludzie. No i oni będą mieć teraz lepiej troszkę. <laughs> Co tu dużo mówić. Nocturne dostaje buffa na leczenie się z obrażeń, które zadaje. Czyli to znowu tutaj, według mnie, to też jest to, co było na początku chyba tego setu, albo w którymś tam patchu. Przynajmniej takie mam wrażenie, jestem do końca pewien, bo tych wszystkich cyferek jakbym miał zapamiętać z każdego patcha, to wiecie, głowa wywaliłaby mi w kosmos. <laughs> Ale no w każdym bądź razie e, jest to buff i można właśnie testować znowu, przez to, że też zbuffowali Blade Masterów, to można znowu próbować Nocturna Blendera. Jeszcze tego nie widziałem na rankedzie, ale myślę, że jakby komuś się fartnęło, dostał szpatulę, e, mógł zrobić sobie Blade Mastera, no to myślę, że jak najbardziej będzie to grywalne pod carry Nocturna. Testować można zawsze. Ostatnie dwa tygodnie, więc bawcie się. Pewnie rangi już macie powbijane. A jak nie, to zapraszam Was oczywiście do odcinku z poradami. Tutaj gdzieś będzie karta, jak wbić właśnie rangę w te ostatnie dwa tygodnie w tym secie. No i postacie za cztery golda. To tutaj mamy Jannę, która jest zbufowana. Nie wiem czemu teraz, czemu jej nie bufują prędzej. Znaczy było, był tam jakiś mały buff, ale ten buff jest taki największy chyba, jaki był. No i znowu złotą jednostkę buffują tak bardzo mocno. Także Riot chyba chce, żeby ludzie faktycznie to rushowali. Chociaż ja osobiście nie polecam, według mnie to jest głupota, naprawdę rushowanie. Szczególnie jeszcze takiej postaci, znaczy takiej, no, bo postaci, która jest za cztery golda, to jest no według mnie głupota. Rushowanie po złotą. Ale dobra, Riot tak myśli, spoko. Karmie się akurat buff należał, bo ona za jakaś super ekstra nie jest przez cały w sumie set dwa. Twitch dostaje obrażenia od ataku o pięć jednostek i to jest właśnie jeden z powodów, dla, dla którego Poisony Rangery mogą wrócić do gry.
Hmm. Kolejnym powodem jest oczywiście to, że Singed jest spoko. I tu chyba gdzieś o nim będzie. Albo mi się coś pomyliło. Ale jest spoko, bo testowałem. No i tak, modyfikacje trzygwiazdkowych bohaterów. No tutaj Diana będzie miała więcej kulek, tych co się kręcą na ulcie. Także no, niech jest. W sensie to jest dopiero jak złota jednostka, nie? To wszystko jest dla złotych jednostek. Zyra złota też będzie miała więcej sadzonek o jedną aż. Rek'Sai złota to jest bardzo mocny buff. To jest bardzo mocny buff, bo to jest o sto pięćdziesiąt damage'a, a pod high roll predatorów. Złota Rek'Sai naprawdę potrafi sama to kernąć. Ona będzie po prostu ulti, bach, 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 jedno za drugim. Będzie wszystkich one-shotować sama. Jeśli jest złota, naprawdę, to tak to działa. Przy... Poczułem to na własnej skórze, jak moi piękni rangerzy padali jak muchy. <laughs> Ale no, cóż, różnie to bywa. Na to, na, na właśnie hyper roll e, predatorów, czyli i, i jeśli właśnie gościu idzie pod typowo złote jednostki, no to bardzo polecam Zefiry, naprawdę. I jeszcze Amumu i Taric, żeby to po prostu jako tako skontrować. Żeby, nie wiem, dać na Amumu bądź na Tarika jakiegoś Serafina, żeby szybko skastował swoją erkę, żeby predatory was nie zabiły, wtedy macie większe szanse ich obić, zabić i tak dalej. Taka ala kontra na tych predatorów, bo potrafią wkurzyć niejedno lobby. Doktor Mundo złoty będzie dostawać o pięćdziesiąt H P więcej, znaczy zadawać więcej obrażeń z erki. Spoko. Z, dodatkowa mana potrzebna klonowi Zeda jest zmniejszona na minus sto dwadzieścia pięć. Czyli Z tak naprawdę będzie kastował R-kę za R-ką i będzie cała mapa Zedów. Tak będzie wyglądać to, jeśli wbijecie złotego Zeda. Ale to jest kurewsko trudne, że tak brzydko się wyrażę. <laughs> Także nie polecam tego robić. Ale no, to jest chyba typowo for fun. Zagrajcie sobie i sprawdźcie. Przeciwnik będzie naprawdę niezadowolony z tego powodu. <laughs> Ale możecie spróbować, jak zwykle. Lux. No to Lux tutaj oczywiście dostaje a, tego buffa, że będzie dodawać dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć punktów obrażeń, jak będzie złota. Złota Lux jest jeszcze rzadsza niż złoty Z, <laughs> także no nie polecam. No i to w sumie tyle na ten patch ostatni. E, zapewne w weekend zrobię jakiegoś streama, tylko teraz pytanie do Was, czy wolicie Twitcha czy Facebooka, e, pf, czy, czy YouTube'a. <laughs> Ja osobiście wolę Twitcha, także dajcie mi znać w komentarzu, Co wolicie? Gdzie wolicie streama zobaczyć z setu trzeciego? No i myślę, że w niedzielę wrzucę Wam odcinek z takim, taki już poglądowy, co w tu, tym secie trzecim jest. Myślę, że to Wam się bardziej przyda niż obecnie gry z setu drugiego. Tak, takie jest moje zdanie. Jeśli się mylę, to oczywiście napiszcie mi gdzieś w komentarzu, to, to, to może to, to zmienimy po prostu na to, tak jakbyście wy chcieli. No i cóż, no to by było na tyle w tym patchu. Nie był on jakiś super długi, tu jeszcze szybka ściągawka. A ja Was zapraszam najzwyczajniej w świecie do subskrybowania razem z dzwoneczkiem i zostawienia łapki w górę, no i komentarza. Komentarze są chyba najlepszą rzeczą na całym YouTubie, bo mogę mieć kontakt z Wami, moimi widzami, więc będę cholernie wdzięczny za komentarze, a ja odpowiadam na wszystkie. Także dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć!